Dzień dobry, witam na forexyestrader kropka com. dwudziestego drugiego luty, godzina dziewiąta trzydzieści. Wystarczy spojrzeć na listę indeksów, żeby zobaczyć, w jakim dzisiaj jesteśmy nastroju, przynajmniej jeżeli chodzi o indeksy. Natomiast jak widać, po chwili spojrzymy na załączony obrazek, za indeksami podążyły bardzo szybko waluty. Proszę zwrócić uwagę, dzisiaj mamy na funcie o dziesiątej trzydzieści naszego czasu bardzo ważne informacje i Consumer Confidence później o godzinie szesnastej, tak? I no to było na tyle z takich najważniejszych danych, które mogą mieć impact w tym samym momencie na rynek. Zwróćmy uwagę, jak ładnie się rysuje kontrakt S and P pięćset na wykresie czterogodzinnym. Wspominałem wczoraj, przedwczoraj, że moment tej fali, kiedy ona tak ładnie idzie powoli do przodu, jest bardzo ładny do trzymania kontraktu, ale do momentu wejścia w rynek w pozycję długą, w zgodzie z, trend, z trendem, bardzo ładnie trzeba poczekać po prostu cierpliwie na korektę, mniejszą czy większą. Mówiłem wczoraj dokładnie o tym, że powinna nastąpić tego typu symetryczna, bądź też niesymetryczna, tak jak tutaj. Tak akurat się zdarzyło, że mamy głębszą korektę, tak jak wcześniej tutaj na przykładzie, który wczoraj pokazywałem. Z reguły są to gwałtowne szarpnięcia, które trwają kilka godzin lub też dwa dni. Kurs spotyka właśnie w tym momencie, notabene, proszę zwrócić uwagę, spotyka wsparcie opór, pierwszy wsparcie opór, drugi wsparcie opór jest tutaj zaznaczony na wykresie i zobaczymy, co dalej. Prawdopodobieństwo mówi nam o tym, że z większym prawdopodobieństwem kurs odbije się od tego pierwszego czy drugiego wsparcia i agresywnie zacznie, czy systematycznie zacznie iść powoli do góry. Także czekamy na ten moment. Interesujący moment do wejścia w rynek za każdym razem to jest wytracenie siły spadkowej tych sprzedawców, którzy są aktualnie w rynku, tak jak tutaj nastąpiło to na tym odcinku. I zanegowanie jakiegoś poziomu, bądź też agresywne odejście do góry kilkoma świecami pod rząd zielonymi, bądź też jedną, dwoma dużymi zielonymi świeczkami do góry. Zawsze wykonuje się to w podobny lub w ten sam sposób. To omawiam na kursach online. Także można z bardzo dużym prawdopodobieństwem określić ten moment, jak on już nastąpi. Na razie nic takiego tu się jeszcze nie wydarzyło. Kurs stoi, nie spada. Zobaczymy, czy się zatrzyma na którymś poziomie charakterystycznie i pójdzie do góry. Ja nie mówię, że jest to ten pierwszy czy drugi poziom. Równie dobrze może być to kolejny support resistance, może być to większa przecena. Jak równie dobrze może być to początek większej przeceny.
mała korekta przeceny będzie i dalszy spadek w dół. O tym też są odpowiednie znaki, które świadczą o tym, że wybicie do góry czy tutaj wykończenie korekty w danym momencie nie jest jeszcze decydujące, że możemy mieć do czynienia z kolejnym spadkiem po jakimś małym wzroście, ale prawdopodobieństwo na razie mówi o tym, że wykonuje się po prostu zwykła korekta i będziemy widzieli kolejne agresywne wzrosty do góry. Trzeba tylko wiedzieć, jak łapać ten moment przesilenia, czy raczej moment, kiedy przesilenie nastąpi i kupujący będą już na rynku, będą wchodzili tak jak tutaj, tak jak wcześniej, tak jak po każdej małej korekcie, które nazywam oddechem, czy korekcie większym zjeździe, tak jak tutaj, jaki się wykonał w danym momencie. Proszę zwrócić uwagę, indeks spadał już, zaczął pikować w dół wczoraj, także po porannej analizie on już zaczął iść później dołem, nie rósł, co no, nie można było to przewidzieć w jakiś specjalny sposób, chyba że ktoś śledzi wyniki finansowe firm w Stanach i tak dalej. Mnóstwo informacji, które napływają z giełdy amerykańskiej każdego dnia. Jest to cały oddzielny biznes, przemysł i można tylko tym się zajmować, pochłonąć się całkowicie. Ja tak delikatnie mówiąc nie śledzę mocno tych informacji. Natomiast proszę zwrócić uwagę, akurat moment przesilenia w dół. Wczoraj mówiłem o tym, że wykonał się double top, który notabene nie jest sygnałem do pewnego momentu, do wejścia w rynek, znaczy nie jest sygnałem do spadku, ponieważ proszę zwrócić uwagę, możemy zrobić sobie tutaj zoom tej sytuacji. Byliśmy wczoraj tutaj na tym etapie, że było to zwykłe odejście po prostu od szczytu z dużym prawdopodobieństwem, że znowu dalej kurs zacznie rosnąć. Ale mówiłem o tym, że jeżeli kurs załamie się i zacznie akcelerować w dół, to mamy wtedy z podwójnym, sytuacja wygląda jak podwójny szczyt typowy, który jest sygnałem do wejścia w pozycję krótką i przez jakiś czas może kurs wtedy spadać. To znaczy kurs akcelerujący w dół mówi o tym, że jednak nie będziemy podchodzić do góry tutaj testować w tym momencie tego poziomu, gdzie wykonał się podwójny szczyt, tylko będziemy iść jednak dołem przez jakiś czas. To akurat ta sytuacja wynikła prawdopodobnie przez ten indeks, który spadał, co pociągnęło za sobą również waluty. Proszę zwrócić uwagę, euro utrzymywał się bardzo poprawnie do godziny nocnej dzisiaj, także dopiero tak naprawdę o północy wyłamał się, możemy zobaczyć dokładnie o której godzinie.
O godzinie pierwszej chyba, czy tak, jakoś tak o, o godzinie pierwszej nastąpiło wyłamanie, czyli typowo sesja azjatycka. W ciągu dnia, proszę zwrócić uwagę, on całkowicie trzymał się w poprawnej, symetrycznej korekcie, czyli prawdopodobieństwo było dużo większe, że ten kurs wybije się zgodnie z ostatnimi mocniejszymi graczami na rynku, czyli kupującymi. Tutaj pokazuję ten obszar. Tutaj brak konkretnych sprzedających. Prawdopodobieństwo było większe, że kurs wybije się do góry. Ale to jest tylko prawdopodobieństwo. Sytuacja rynkowa się zmieniła, tak? Indeks cały dzień ciągnął w dół, funt, funt zaliczył podwójny szczyt i zaczął rozpędzać się w dół. To wszystko skłoniło do tego, że to euro też nastąpiło przecena, załamanie. Notabene, proszę zwrócić uwagę, na wykresie trzydziestominutowym z piękną kontynuacją. Ale jak przejdziemy na wykres czterogodzinny, to widzimy, że spotkaliśmy właśnie silne wsparcie opór. No i zobaczymy, czy to będzie zachowane, czy przebite. Aktualnie to wszystko wygląda jak jedna wielka, powiedzmy, konsolidacja w jakimś obszarze. Proszę zwrócić uwagę, całe to zachowanie mieści się w jakimś takim kanale, który mógłby się w przyszłości wybić do góry w związku z wcześniejszym trendem, jaki funkcjonował. Natomiast tak naprawdę jak mielibyśmy omówić sytuację na, na euro, to, to, to brakuje tutaj bardzo, bardzo silnego trendu, takiego, który przykładowo popychałby ten kurs wyżej i wyżej ciągle lub też skłonił go, żeby cały czas spadał. Także mieliśmy sytuację przejścia trendu, a wcześniej też był on momentami mieszany i teraz, teraz jest tak jakby zagubiony w tej wielkiej fali, która spada, trochę rośnie i spada. Także zobaczymy, jak on dalej będzie się zachowywał, czy ten kurs spadnie gdzieś tutaj do tych poziomów, czy od razu zacznie się wybijać do góry, bo patrząc na wykresie, przejdźmy teraz na wykresy trzydziestominutowe. Patrząc na wykresie trzydziestominutowym, to proszę zwrócić uwagę, jeżeli mamy roz, tutaj rozważyć to pod względem day tradingu, to mamy typowo falę spadkową, mała kontynuacja, z której wyszła ładna sytuacja, tylko trochę wcześniej dzisiaj rano, do zagrania pod kolejny spadek, który to spadek się już tak jakby wykończył. Proszę zwrócić uwagę, cienie na ważnym poziomie, na jakim wspomnieliśmy na wykresie czterogodzinnym, który jest widoczny, tak? I no, z reguły siła takiej fali tutaj widać słabnie, co pokazał rynek, że już jest bardzo słaba, także nie wiadomo, czy kurs będzie dalej spadał. Być może to by było na tyle. Trudno określić mi to z jakąś stuprocentową skutecznością w tym momencie. Kurs na razie pokazuje, że to było na tyle, że sprzedawcy się tutaj skończyli. Z drugiej strony proszę zwrócić uwagę, że rynek, indeksy ciągną jeszcze dzisiaj w dół, także mogłyby pociągnąć te waluty w kierunku dolnym, prawda? Na razie nic na indeksie S and P pięćset nie pokazuje, że on wytracił tutaj swoją spadkową wolę, a wręcz przeciwnie, rozpędza się w kierunku tutaj zjazd w dół, jak widać na załączonym obrazku. Także zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie. Proszę zwrócić uwagę, złoto bardzo nie zareagowało na tą przecenę, wzięło sobie jakiś normalny, standardowy oddech, jak do tej pory. Obiecałem ostatnimi czasy, wczoraj chyba wspominałem, że spojrzymy sobie na ropę. Proszę zwrócić uwagę, od kilku dni, czy też analizy tydzień, dwa tygodnie wstecz, jak zaczęły się problemy w Egipcie, tutaj momenty, kiedy ropa brała oddech, jeden, drugi, trzeci raz, czy wręcz korektę miała na wykresie czterogodzinnym, już były problemy w tych państwach, a ropa spadała. Mówiłem o tym, że ona komfortowo już się czuje powyżej stu dolarów, także będą momenty, kiedy agresywnie będzie ropa strzelała. I wspominałem tutaj o korektach symetrycznych, że można inwestować już w tych momentach po prostu i tutaj proszę zwrócić uwagę, cień na wykresie czterogodzinnym, tak jak wcześniej, odejście od jakiegoś niekomfortowego, niższego poziomu i ponowne wybicie z strefy tutaj ponad stu trzech dolarów za baryłkę i agresywne przyspieszenie do góry. Teraz notabene kurs jakby pokazuje, że jest w fazie oddechu. Oczywiście nie jest to komfortowy moment do wejścia w rynek po takiej fali wzrostowej już, ale równie dobrze może nastąpić drugi taki agresywny ruch, to znaczy ropa wyrwała się z jakby swoich tutaj ram konsolidacji, kolejne problemy w kolejnych państwach, w tym w Bahrajnie, który też ropą operuje, także ryzyko fundamentalne wzrostu ceny ropy y, przyspieszyło nagle y, na wartości y, i technicznie wykres się tutaj zacieśniał w trójkącie, proszę zwrócić uwagę, co y, skłania do zawarcia transakcji. Tutaj przykład realnej transakcji na ropie, y, jaki powstał y, w ciągu y, ostatnich y, godzin, można powiedzieć. Także y, zobaczymy, jak dalej ropa będzie kontynuowana. Zgodnie z moją teorią sprzed dni, tygodni, tak naprawdę cena wyrywa się ze stu dolarów, musiała przetestować ten poziom, czuć się komfortowo, inwestorzy to zobaczyli, plus problemy na świecie, ropa prawdopodobnie będzie za jakiś czas po sto trzydzieści do stu pięćdziesięciu dolarów znowu yy, za baryłkę ropy. Taka będzie cena, być może wyższa, tym bardziej, że jest globalna hossa. Przesilenie nastąpiło w, w fundamentalnych danych, także zapotrzebowanie na ropę powinno być również większe na świecie. Dziękuję bardzo za uwagę. W takim razie życzę powodzenia i udanych trade'ów. Dziękuję.